Cześć, witam Was moi kochani, z tej strony Jakub Żak. Nagrywam dla Was krótkie wideo, chociaż nie wiem, czy będzie krótkie, wiecie jak to ze mną bywa. Czasem coś mnie poniesie, poniesie mi wizja, poniesie mnie słowo do Was. I chciałem Wam przekazać, co ja myślę o całej sytuacji, która teraz nas spotyka obecnie z Trafficiem. Fajny cytat mi właśnie przed chwilą wpadł. Zastanawiałem się, jaki będzie motyw przewodni mojego wywodu do Was, mojego filmu. I cytat na dziś, który przeczytałem, to: sukces pojawia się dopiero wtedy, kiedy przezwyciężysz wszystkie porażki, wszystkie problemy. I przypomniała mi się rozmowa, którą prowadziłem prawie rok temu. Miałem okazję przeprowadzić wywiad z panem Mikołajem Plackiem, właścicielem Oknoplastu. Wtedy dla mnie to było po prostu szok, kosmos, niedowierzanie, skąd w ogóle, jakim cudem mi się udało z takim człowiekiem porozmawiać, jakim w ogóle prawem, ja cię kręcę, byłem niesamowicie zaskoczony, byłem tak podjarany tą rozmową, że mówiłam, szkoda gadać. I tak sobie siedziałem, rozmawiałem z panem Mikołajem. O, trochę się porzucam, ale chcę sobie usiąść wygodniej i żeby wam to opowiedzieć. I tak, rozmawiałem z panem Mikołajem i no jak wiecie, jest tam chyba 49. najbogatszym Polakiem. Mimo tego, poza tym chciałem wam powiedzieć, że jest przepiękna pogoda. Także bardzo nas to rozpieszcza obecna wiosna. I rozmawiałem z panem Mikołajem, chciałem zapytać się go, dla mnie to był szok w ogóle, jak sobie zobaczyłem, że zarabia 500 milionów dolarów, 500 milionów złotych rocznie, tam sobie myślę, ja pierdzielę, jaka to jest kasa, to jest ponad 1 000 000 złotych dziennie. To jest moje największe marzenie, to moje największe marzenie, które sobie wpisałem na ten rok największe marzenie do zrealizowania, może nie w tym roku, ale na nadchodzące lata. Zarabiać 1 000 000 złotych dziennie. Czajcie to? 1 000 000 złotych. Ja po prostu jak mam to marzenie, to jest to właśnie marzenie, o którym wam kiedyś mówiłem, że jedno z waszych marzeń musi być takie, że nawet najgorsze dni, nawet w dni, kiedy po prostu nie macie siły, kiedy wszystko się sypie, sypie, chcecie skakać z mostów, musicie mieć jedno marzenie takie, które was podnosi ze wszystkiego. Ja mam 1 000 000 złotych dlatego, bo mam taki cel oddawać dziesięcinę, tak jak Pan Jezus mówił, czyli oddawać 10% moich zarobków, a 1 000 000 złotych dziennie to jest fajna dziesięcina dla ubogich, dla potrzebujących. I to jest mój cel, to jest moja wizja, ale to każdy ma jakiś swój, nie trzeba nikomu nic zadawać, to znaczy no, teoretycznie, praktycznie zobaczycie, że to wraca, naprawdę to wraca. Wdzięczność wraca. Uwierzcie mi, ja wszystkim moim sponsorom sprawiałem jakieś miłe, miłe prezenty. Nawet głupia kartka, nawet głupi list, czasem jakiś głupi prezent za stówkę, dwie. A wdzięczność naprawdę wraca, naprawdę wraca i to wiem. Ale wracając do pana Mikołaja.
Rozmawiałem z nim, panem Mikołajem, i mówił mi: Panie Mikołaju, no firma Oknoplast założona była przez pana tatę. Ja też troszkę znałem pana Mikołaja z wcześniejszych, jakby to powiedzieć, akcji. Poznałem trochę jego historię, dużo się czytałem, zanim pozwoliło mi na wywiad z nim. Obecnie, uwierzcie mi, bardzo ciężko się do niego dostać. Bardzo ciężko się do niego dostać. To <laughs> nie jedna gwiazda w Polsce ma łatwiejsze dostanie się do niego na wywiad niż z Mikołajem. Pan Mikołaj teraz obecnie jeździ. Zaskoczyło mnie, byłem kiedyś na jego prezentacji, która wybiła mnie z butów. Zastanówcie się, nie wiem czy wiecie, jak Oknoplast sprzedaje jako jedyny na świecie, jako jedyna firma na świecie sprzedająca okna, jak sprzedają oni okna. Bo widzicie, firmy Oknoplast, tam, że sprzedajemy okna, Oknoplast. I wiecie co? To wszystko jest franszczyzna. To wszystko jest franszczyzna. To wtedy mnie jak to słuchałem na jego wykładzie, wyrzuciło z butów. Pomyślałem, ja pierdzielę, ale genialny człowiek, po prostu wow. Wykorzystał dźwignię, którą wykorzystuje cały biznes, czyli po prostu znalezienia sobie osób, którym się podoba ten biznes, znalezienia sobie osób, które mówią fajne okna, dobrze towar, wspaniale wykonane, chcemy to sprzedawać. Płacimy za wykorzystanie brandu, płacimy za użytkowanie tej firmy, czyli za użytkowanie loga i tak dalej. Czyli właścicielowi oddajemy jakąś część, nie musimy sami zakładać swojej firmy, no bo po co to? No, po co założyć swoją firmę, jak ktoś już to zrobił? Po co drugi raz te pieniądze płacić? I w tym momencie wykorzystujemy jego brand, wykorzystujemy jego markę, to co on stworzył, ale my z tego czerpiemy zyski. Dla mnie to było niesamowite, po prostu normalnie, kurde, no uwierzcie mi, długo do tego dochodziłem, wielokrotnie to powtarzałem moim znajomym, że to jest po prostu świetna sprawa. Rozmawiam z panem Mikołajem, panie Mikołaju, proszę mi powiedzieć, bo ja wiem, że w życiu nie jest łatwo. To był ten czas w moim życiu, kiedy <laughs> naprawdę u mnie nie było łatwo. I myślałem, że nic nie dam rady, na nic nie dam rady. To było naprawdę ciężki, ciężki czas. Byłem pewny, że nic się w życiu nie uda, nie da się być milionerem, ani nawet nie da się być nikim. Można by robić tylko na etacie albo w jakiś tam sposób. I pytam się pana Mikołaja, a pan Mikołaj mówi: Panie Jakubie, ja praktycznie, można powiedzieć, byłem 8 razy totalnym bankrutem. Moja firma 8 razy była niewypłacalna. Ja wiem przez swoje niejednokrotne błędy, bo pan Mikołaj wielokrotnie za młodu lubiał przewalić pieniądze, różne Ferrari i tak dalej. Wiadomo, jak to. No przypuszczam, że nie dziwię mu się, nie mam co go oceniać, ale nie dziwię się, jakby mój tata był też wcześniej multimilionerem i na moje 18 urodziny mógłby mi sprezentować Ferrari, to też bym nie szanował pieniędzy. No nie ukrywajmy, tak w głębi duszy już można kogoś nie szanować za to, że tak te pieniędzmi szasta, ale z drugiej strony myślę, że każdy z nas troszeczkę by poniosła go woza fantazji pieniężnej.
I tak rozmawiałem z panem Mikołajem i od słowa do słowa doszło do tego, że okazało się, że pan Mikołaj wielokrotnie miał problemy finansowe. Wielokrotnie. Wtedy mi to się nie wydawało. Myślałem, że kurczę, no taki człowiek jak on ma przecież masę doradców, masę osób, które mogą mu wyłożyć pieniądze na wszystko, kredyty inwestycyjne i tak dalej. Wiecie, to są ludzie, którzy mogą te pieniądze pstrykać palcami. I tak troszeczkę z nim porozmawiałem głębiej i zrozumiałem, że biznes nie jest niczym łatwym. Zrozumiałem, że w biznesie wydaje się, że pokazał mi też przykład o tym, jak chciał jakąś tam fabrykę dołożyć, coś takiego, jak ile lat od pomysłu, on na przykład wymyślił, że chce sobie tam dobudować fabrykę i ile lat go zeszło, zanim tą fabrykę mógł dobudować. To był szok dla mnie, to naprawdę było dla mnie mega, mega doświadczenie. A pan Mikołaj tam mi opowiadał o tym właśnie, jak to wyglądało. I wydawało mu się to, że to będzie po prostu powstanie w kilka chwil, kilka momentów praktycznie, a okazało się, że to było lata, że to trwało lata. I tak sobie przypomniałem to ostatnio, myśląc, nie mam co tu ukrywać, nie, też mi to nie jest na rękę. Cała ta sytuacja w trafiku, jak wiecie, mam 1400 paczek obecnie w pendingu, a to nie powinno mnie rozśmieszać. Ale kilka dni przemyślałem sobie to i przemyślałem, ile takich osób, które doszło do czegoś wielkiego, wielokrotnie za kimś się zawiodło, wielokrotnie nie udało im się zrobić tego, co mogli, nie udało się im to, co mieli zrobić. I przypomniała mi się taka historia, którą opowiadano w czasach gdzieś tam w latach 90., tam 96. Ja jeszcze byłem wtedy bardzo mały, ale bardzo, tak jak mówiłem wam wcześniej kiedyś, ja wiele oglądałem filmów, wiele, wiele szkoleń przerabiałem do tyłu, które były niesamowite i sławne. Przypomniała mi się taka historia o butach. To wam chcę ją streścić. Mam nadzieję, że długo mi to nie zajdzie. Mam nadzieję, że też lubicie w miarę mnie słuchać. Mam nadzieję. Jak tak, to zostawcie lajka, jakiś komentarz na dole. Będzie mi bardzo miło. I jak myślicie, gdzie jest najlepsza fabryka butów ogólnie? Gdzie najlepsze są buty? Dla kobiet może to lepsze pytanie. Kobiety szybciej odpowiedzą. No powiedzmy sobie Włochy, tak? Ja myślę, jak myślę o butach takich naprawdę wow, super, to myślę Włochy, tak? To tam się tak zawsze przypomina. Zresztą kraj wygląda jak Włochy. No i pewnego dnia taki największy sprzedawca butów we Włoszech myślał, zrozumiał, że już swoje imperium obuwnicze zbudował, że już ma wielkie ilości sprzedaży swoich butów i tak myślał nad tym, jakby tu jeszcze ten rynek powiększyć, gdzieby te buty sprzedać, gdzieby to jeszcze ten rynek poszerzyć. I tak sobie siedział na swoim ogrodzie, na swojej plaży, patrzył przed siebie I za morzem pomyślał, Afryka. Wow, Afryka, yeah! Jak to jest rynek, jak to jest wspaniały rynek, jak to jest niesamowity potencjał. Wziął telefon, zadzwonił do swoich dwóch najlepszych handlowców, do swoich dwóch najlepszych sprzedawców. Wezwał ich do siebie, powiedział: panowie, pakujcie się, jutro wylatujecie do Afryki, zbadać rynek, zrobić rozeznanie, czy tam się te buty opłaca sprzedawać, czy się nie opłaca sprzedawać. Jeśli nie, to musimy to wiedzieć. Jeśli tak, wspaniały rynek. Jutro pakujecie się, wylatujecie, jesteście tam przez 2 tygodnie, 2 tygodnie dzwońcie do mnie, powiedzcie mi, co o tym myślicie. No i tak jak powiedział, tak zrobili. Za 2 dni wypakowali się, polecieli do tej Afryki. Ten oczywiście w nerwach, cały czas co robić, wiecie, jak to wizjoner, czeka w domu, nie wie z jaką wieścią, co będzie robił. I tak po 2 tygodniach słyszy telefon. Słyszy telefon w swoim biurze, biegnie szybko do telefonu, podnosi telefon, odbiera, nic nie słyszy. Słucha tak, przysłuchuje się do telefonu, jeszcze głębiej tę słuchawkę wkłada i słyszy: szefie, szefie, tu wszyscy chodzą boso. Nikt nie chce butów. Szef wziął, załamany, odłożył telefon, patrzył się w okno i mówi: tyle pieniędzy wydanych, tyle pieniędzy wydanych na rozeznanie. Nic z tego nie będzie. Ja wiedziałem, że ten kraj jest nie do zwyciężenia. Już wychodzi z biura załamany, całkowicie przygnębiony. W tym czasie słyszy telefon. Wraca się. No bo przecież jeszcze był drugi kontrahent, jeszcze był drugi sprzedawca, który poleciał do tej Afryki. Podbiega do telefonu, już wiecie, już przygnębiony. Wie ten telefon, halo? A słyszy krzyk, euforii w telefonie jakiś, w ogóle nie wie, co się dzieje. Się mówi, co tam, no mów, nie słyszę cię, co to za krzyki, co to się dzieje, halo, halo, co tam się dzieje. Ten sprzedawca mówi, szefie, tu nikt nie ma butów, wyczyśćcie magazyny, włączajcie fabryki, tu wszystko trzeba sprzedać. I to taka historia, która pokazuje, że są dwie możliwości patrzenia na świat. Są dwie możliwości, zawsze, całe życie. I spotkacie się z tym, albo się już na pewno spotkaliście w swojej pracy, w swoim życiu. Powiecie komuś o czymś nowym, powiecie komuś o jakiejś zmianie i może zareagować na dwa sposoby. Albo wam powie, że jesteście idiotami, to nie ma sensu. A wam powie, kurde, to się wszystko dodaje, to jest niesamowite, to jest niesamowite, te możliwości. I ja tak zrozumiałem ostatnimi dniami po tych całych zmianach, wiadomo, dla każdego był to z nas szok. Ja nie spodziewałem się takiego czegoś obrotu sprawy nigdy ze strony PayPal. Po wczorajszym też webinarze osobiście z Charlesem, gdzie dużo wyjaśnił, Dużo zrozumiałem, naprawdę, naprawdę wyniosłem z tej rozmowy wiele. Zrozumiałem, że są w życiu właśnie i te porażki, to co powiedziałem na samym początku dzisiaj, i te właśnie możliwości, czyli wykorzystanie tej szansy. Mogą być dwie możliwości, na które mogę patrzeć, czyli nie dość, że te porażki muszą się jakieś pojawić po drodze, bo byłoby zbyt kolorowo, to też musimy patrzeć, możemy popatrzeć w dwie strony. Powiem wam, jak to u mnie wyglądało, bo ja też nie jestem jakimś idealny, bo też nie chciałbym, żebyście tak postrzegali. Po prostu jestem bardziej wytrwały, tak bym to powiedział. Moim zdaniem jestem bardziej wytrwały niż inni. Nie jestem jakiś lepszy, po prostu jestem bardziej uparty, o, tak bym powiedział. I dostrzegłem to ostatnimi dniami. Zrozumiałem, że większość, że nie może nie większość, bo to źle powiem, kilka osób, które byłem pewny, w 100% pewny, że rozumieją biznes, że rozumieją Traffic Monsoon, wizję tej firmy, którą ja jestem wyznawcą całkowitym. Zresztą ten, kto ze mną rozmawiał i jeśli mnie znacie, wiecie, że ja jestem po prostu w 100% tą firmą, ja czuję ją po prostu sercem, ja wiem, że to będzie do końca mojego życia. Wiem, że tak będzie. Tak samo jak producenci Apple'a i tym podobnych urządzeń, którzy wiedzieli, że kiedyś to musi wystartować. I tak samo jest w tym momencie. Wiele osób nie rozumie tej zmiany. I chciałbym tu właśnie teraz to przytoczyć, o co tutaj chodzi. Wiemy o tym, że Traffic Monsoon ma zablokowane pieniądze przez PayPal. Dlaczego zostały zablokowane naliczenia? Często dostaję pytania. <laughs> No oczywiste. Jeśli firma nie ma dostępu do pieniędzy na PayPalu, to jeśli by szły naliczenia cały czas na Trafficu, to potem by się firma faktycznie nie wypłaciła, bo na PayPalu pieniądze by się nie ruszały, a od naliczeń by szły. No i firmie by się po prostu nie zgodził bilans po czasie odblokowania. Nie wiem, jak to będzie trwało, czy będzie 30, 60 czy 180 dni. Maksymalnie 180 dni PayPal może trzymać pieniądze. A i w tym momencie po takim odmrożeniu te pieniądze nie byłyby możliwe. Kolejne pytania typu, a dlaczego te pieniądze wszystkie trzymam na PayPalu, szef? No powiem wam szczerze, ja nie spodziewałem się takiego czegoś nigdy po stronie PayPala. Ja nigdy nie wiedziałem o jakichś historiach wcześniejszych takiego PayPala, który by zrobił coś takiego. Zresztą dla mnie to była tak wiarygodna firma w ogóle w Wielkiej Brytanii to jest no, jeden z najważniejszych portfelów płatniczych PayPal. Dla mnie to był w ogóle szok. No można tutaj popatrzeć na błędy, czemu on tam trzymał, czemu nie zaczął wcześniej. Ja wiem, że od września tamtego roku zaczął już budować bank, więc przypuszczam, że po prostu myślał, że aha, to poczekam jeszcze te 5-6 miesięcy, aż to wszystko wystartuje i aż ten bank będę mógł zrobić i sobie wprowadzić, a w tym czasie po prostu te pieniądze przeniosę. Czy specjalnie, czy niespecjalnie, z tego powodu, z tego widzenia PayPal tak zrobił, nie wiem, nie mam nikogo posądzać, ja nie jestem tutaj od osądzania, nie jestem od rozliczania. Może tu była jakaś wina właściciela, może nie, nie wiem, nie mam pojęcia na ten temat. Ale wiem jedno, że widzę po Charlesie, po wczorajszej z nim rozmowie, widzę jedno. Widzę coś, co dostrzegałem tylko w wielkich osobach, wielkich graczach tego świata, których zrozumiałem innych. To jest coś, co jest właśnie ta upartość. To jest właśnie ten drugi patrzenie na świat, tam gdzie ten widzi minus, on tam widzi cały czas plus, tam gdzie on widzi niepowodzenia, on widzi w przyszłości sukcesy. On wie, jak to będzie wyglądała przyszłość. Wiem, że to jest ciężkie, ja wiem, bo dla mnie z 1400 paczek zobaczyć zero na swoim koncie To był kosmos, to był Meksyk, ja po prostu byłem normalnie tak wkurwiony, że to nie ma do powiedzenia. Zresztą to może wam każdy potwierdzić, że przez kilka dni ostatnich byłem nieznośny. A zrozumiałem jedno. Troszeczkę wróciłem do... No jestem akurat wierzący, także może niektórym nie podobać się. Oglądałem takie fajne rekolekcje Witka Wilka, które wam serdecznie polecam. W ogóle rewelacja, kosmos. Zmieniło moje myślenie niesamowicie i też w nich wielokrotnie właśnie powtarza, że muszą przyjść momenty gorsze. I teraz, jaka jest moja postawa? Powiem wam szczerze, ja w tej firmie zarabiałem przez 8 miesięcy i zarabiam cały czas. I najbardziej przykro mi z powodu, gdy osoby, które tak samo jak ja zarabiały, może nie tak długo, ale też długo, każdego dnia miały naliczenia, każdego dnia były wypłaty co do sekundy, wiecie, klik, wypłata, klik, wypłata, klik, wpłata, wszystko było perfekcyjnie. I przez te wiele miesięcy nikt nawet nie powiedział, nikt nawet nie wspomniał, wow, ale ta firma zajebista. Po prostu każdy ją traktował jak maszynkę do zarabiania pieniędzy. Każdy. Bardzo mało ludzi doceniało tą firmę, bardzo mało ludzi było wdzięczne za tą pracę, czy to ja wykonuję, czy ktoś inny, czy w ogóle liderzy z Polski, gdzie cały czas, uwierzcie mi, my cały czas siedzimy całymi dniami. Zapytajcie się wszystkich, którzy są obok mnie. Cały czas siedzimy non-stop w internecie, dowiadujemy się nowych faktów, nowych informacji, dzwonimy do administratorów non-stop, nadzorujemy grupy wszystkie, które są u nas w Polsce, aby te informacje i ludziom pomagać. Nawet tym, które nie są nasze polecenie, nie mamy z nich ani grosza. I najbardziej niemiło, tak jak powiedziałem, jest to, gdy ktoś, kto zarabia miesiące w naszej firmie, albo wypłaci w ogóle już setki tysięcy złotych, dziesiątki tysięcy złotych, nagle mówi, to pierdoły takie. Taka firma to się musi się zwinąć. I teraz oczywiście część z tych ludzi odpadnie. Część z osób, które działały w firmie, odpadną. I to dobrze. I mogę wam powiedzieć na wiem, że będzie wam przykro, bo macie swoich poleconych, a bądź tu są osoby, które odpadną. Wiem, że może wam przykro, ale uwierzcie mi, jeśli miałyby odpaść, to odpadłyby i tak. Jeśli was zostawiają teraz w takich momentach, gdzie potrzebne jest wsparcie, potrzebne jest jeszcze większe działanie, to one nie zasługiwały na waszą bycie z wami, ja wiem to już po swoich przeżyciach, już wiem to z swojego życia. Naprawdę <laughs> takich historii mam dziesiątki, gdzie najlepsi zajebiści ludzie, zresztą na pewno też tak macie w swoim życiu, najbardziej zajebiści ludzie są fajni, jak to klepie się po plecach, jak jest kasa, jak kasa się nie zgadza, jak kasa nie jest taka, jakbyśmy chcieli, no to oczywiście jebać, kurwa, to tamto. I chciałbym wam teraz powiedzieć jedno. Wiem z dynamiki biznesu, z psychologii biznesu jedno. Są dwie możliwości. Są dwie możliwości. Albo te osoby odejdą, czyli za 100, czyli nawet jeśli najgorszą wersję przyjmujemy, za 180 dni PayPal wypłaca pieniądze, zwalnia wam środki, stajecie na konta, wypłacacie wszystkie i te osoby odchodzą, to jest dla was świetna sprawa. Druga sprawa. Te osoby odejdą, Ale wrócą. Przynajmniej połowa z nich wróci. Uwierzcie mi. Bo ci ludzie też zawsze potrzebują potwierdzenia. Jeśli ty będziesz dalej tą firmę promował, jeśli ty będziesz dalej z tą firmą działał, to na pewno oni wrócą. Zobaczą, że to działa, zobaczą, że te pieniądze się pojawiają, że ty z tego żyjesz, że ty masz z tego pieniądze. Oni wrócą. Trzecia możliwość są osoby, które się nie zatrzymają. Którzy będą jak ten drugi sprzedawca butów, który powie: kurwa, tu jest taki rynek, tu trzeba po prostu sprzedać wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko. Teraz są, tak jak powiedziałem, są trzy możliwości. Możesz być którąś z tych trzech. Ja osobiście wam powiem tak, wybrałem tą trzecią wersję. Wybrałem tą trzecią wersję, tą pierwszą wersję, tą trzecią wersję, która moim zdaniem jest najwłaściwsza. Działam tak, jak działałem. Osoby, które wchodzą w tym momencie, mają wypłaty instant, naliczenia instant. Jeśli są jakieś naliczenia mniejsze bądź większe, to wszystko zależy, są dwie możliwości. Albo zależy to od sprzedaży, albo zależy to od jakiejś pracy. Jak widzicie, prace są ogromne. Firma w ogóle moim zdaniem bardzo szybko ogarnęła się z tematem. Jak wiecie, no temat był gruby do przerobienia. Jak oni to zrobili w tak krótkim czasie, to po prostu dla nich mam niesamowity szacunek dla programistów. I to robiła ta grupa 350 programistów, którzy pracuje z Charlesem w tym momencie. Jak słyszeliście w tych filmach od Charlesa, od stycznia ma nową grupę programistów, którzy pracują z nim. A najwyższej sławy, naprawdę najlepsze brygady. Cieszę się z tego powodu. Czas nie uzyskał kredytu. No domyślam się, że to było ciężkie. Kto ci da kredyt, jeśli masz, no co ci zablokują, że co, na przykład bierzesz kredyt hipoteczny i nie masz domu, tak? No to na co ci da ten kredyt? No to tak jakby Czas powiedział, na PayPal mam 60 milionów, dajcie mi 60 milionów. Albo dajcie mi 20 nawet milionów, to spokojnie wystarczy na wypłaty. A mówi, no to daj te pieniądze, tak żebyśmy mogli je zostawić, nie? No niestety tak to wygląda, taki jest biznes. I tak się domyślałem, ale myślę, że bufor dużo szybko zbudujemy, ponieważ bardzo szybko mogłem się to nadbudować ten bufor z przyczyn prostych. Te pieniądze są bardzo szybko możliwe do naliczenia. I teraz, tak jak powiedziałem, macie kilka możliwości. Albo to po prostu olać, to co do Was mówię, czyli nie wiem, czy po prostu zostawić temat. Polecam Wam te 10 reklam klikać. Nawet pamiętajcie o tym, że firma zarabia na oglądalności reklam. Jeśli te 5 minut dziennie poświęcimy, żeby te reklamy oglądnąć, no to firma na tym zarobi, bo ona z tego się dzieli, te pieniądze właśnie zarabia. Za wyświetlenia ona bierze pieniądze, więc jeśli przestaniemy oglądać, no to firma przestanie zarabiać. No, jeśli chcesz, żeby przestała zarabiać, no to nie ma problemu. To. Po drugie, chciałbym, byście wspierali się w tym momencie, chciałbym, byśmy tutaj razem działali. Po to tutaj jestem. Jak widzicie, wielu liderów, pseudoliderów, których dla mnie są po prostu, kurwa, nie chcę już brzydkich słów używać, bo to dla mnie jest szok, gdzie wiecie, jak było zajebiście, tak ci liderzy z całej Polski byli, o, jaki Traffic zajebisty, no, przepiękna firma, zajebista. Jak okazało się, że zaczynają się problemy, trzeba jakoś z nich wybrnąć, trzeba jakoś je przezwyciężyć. No jak w życiu, no co ma sobie Charles ma w łeb strzelić? Nie wiem. Wiecie, tutaj często takie komentarze czytam, że po prostu ja nie wiem, tak jakby, to wiecie, to troszeczkę, ja wiem, że takie brzydkie porównanie, ale no nie wiem, odchodzi od ciebie ktoś bliski, zostawia cię, bo mówi, że jesteś, nie wiem, coś tam ci się nie podoba, a ty masz sobie kurwa w łeb strzelić, bo po co, bo w imię czego?
No właśnie nie, no właśnie to jest ten czas, kiedy trzeba podnieść się z kolan, a i zacząć działać. Trzeba się podnosić i podnosić każdego dnia. Jak dobrze wiecie, tak samo jest z budowaniem poleconych, z budowaniem waszej własnej listy dla waszych wspólnych relacji. Tak samo będzie w waszym życiu i tak na pewno jest. Ktoś odchodzi, ktoś przychodzi. Niestety tak to wygląda. Nie można nikogo trzymać na siłę, bo i tak odejdzie. Takie jest życie. I czy PayPal zrobiłby to teraz, czy za 2 miesiące? No co zrobić? No wiecie, no, czy mamy Payza, czy PayPala? Teraz kolejne pytanie, coś często powtarzam, <clears throat> które Charles tutaj wczoraj powiedział na webinarze, dzisiaj będzie streszczenie tego, albo na luźnych gadkach, albo zrobimy streszczenie tego. Też fajnie powiedział, że, bo tam ludzie pytali, jakie mam pewność, że tak się nie stanie z STP czy z Payzą. Tutaj Charles powiedział, że no akurat w tym wypadku dlatego wszedł na Payzę, ponieważ zna właścicieli osobiście, zna ludzi, którzy to wykorzystują. Po drugie, no nie ukrywajmy, Payza dostała praktycznie kilkaset tysięcy, jak nie milionów nowych użytkowników, którzy za to biorą prowizję. Wiecie, ta firma jest bardzo nieznana, ta firma jest bardzo, no nie może nieznana, ale w sensie takim, no niepopularna, tak jak PayPal, tak? PayPal to każdy rozumie, o co chodzi. I w tym momencie no, taka firma jak Payza może się wybić, to może być ich szansa. Jeśli będą dobrze nas obsługiwać, to wiedzą, że to zostanie ta dobra opinia o nas zostanie na długo. Bo wiecie, jak to jest w życiu. Jak PayPal teraz sobie przejebał, to uwierzcie mi, ja zamykam konto w PayPalu od razu. Jak tylko się wszystko wyjaśni, zamykam PayPala, do widzenia, nie potrzebuję tego konta w ogóle. I na pewno nikomu nie polecę już PayPala w życiu. Wiadomo, że dla tej firmy to jest gówno, ich to nie interesuje, bo tam te 3-7 miliona ludzi, czy tam 4 miliony ludzi, nawet ich to pieprzy. Dla nich to jest tak, jakbyś w swojej wypłacie tam zarabiasz, nie wiem, 3000 miesięcznie, to jakby ci 20 zł od wypłaty od jej, tak? To jest dla nich taka różnica. Ale dla mnie ważniejszy jest honor i działanie niż pieniądze. I to mam nadzieję, że to zrozumiecie to w moim przypadku, bo mogłem to totalnie olać, mogłem to totalnie, wiecie, powiedzieć, no co, róbcie, słuchajcie sobie pomysłów i tak dalej, tak jak zrobiło to większość liderów w Polsce, ale rozumiem wasze teraz odczucia, rozumiem to, jakim ja jestem miejscu, w jakim my jesteśmy miejscu i jest to dla mnie najważniejsze. Uwierzcie mi, to jest dla mnie najważniejsze. Ja wiem, że pieniądze są bardzo ważne, bo tutaj większość z nas tutaj jest po to, żeby dać pieniądze. Ale chciałbym, żeby ważniejsze dla was były wartości, żeby dla was ważniejsze były słowa, które mówicie, ważniejsze dla was były rzeczy, które w życiu chcecie zrobić, niż pieniądze. W życiu wszystko może się zmienić. Pieniądze mogą pójść w pizdu, a uratują was tylko ludzie, którzy naprawdę byli z wami szczerzy. Jak dobrze wiecie, zawsze możecie na mnie liczyć. Jestem tu po to, żeby wam pomóc, powtarzam to tysiące razy. Nie oczekuję jakichś fanfarów, nie oczekuję jakichś wielkich rzeczy. Zwykła wdzięczność, zwykłe dziękuję naprawdę w zupełności wystarcza. Ja wiem, że wdzięczność wraca, ja wiem, że dobre uczynki wracają. I tak samo staram się wami. Wiem, że przejdziemy to spokojnie, bo firma bardzo szybko się odbudowywuje. To nie ma się odbudować, no po prostu musi zacząć od nowa w pewien sposób zarabiać pieniądze, tak? Musi zmienić procesor. No niestety nie ze swojej przyczyny, nie ze swojej winy, no ale tak to musi wyglądać.
W każdej informacji bardzo Was proszę, byście... Tutaj będę dawał takie bardzo ważne informacje. Przygotowuję też dla Was takie krótkie informacje, mam dla Was takie newsy. Przygotowuję dla Was taki coś fajnego do promocji Trafika. Jak wielokrotnie pytaliście się mnie o takie coś jakby Traffic, czyli taki jakby Traffic, żeby reklamować gdzieś Trafika. Miałem jakiś tam, co kiedyś pisałem tam to easy, coś tam, coś tam, tam firmę, osobiście tego bardzo mało używam. Ale jest coś, będzie wchodziło niedługo właśnie, co teraz z Piotrem testujemy. Mówię to tylko wam, tylko żebyście o tym wiedzieli. Może się przygotowali na to, żebyście o tym też wiedzieli. Przygotowuję to z Piotrem, Piotr to bada, teraz będziemy to sprawdzać na najbliższych dniach. Jeśli to będzie warte polecenia, polecę wam to. Tak jak wam powiedziałem, nie polecam żadnego innego z tego typu systemu w Polsce. Wszystkie inne, nie będę wymieniał firm, na razie są wszystkie albo Ponzi, czyli możecie o tym postrzegać, to są systemy Ponzi, bądź są to systemy binarne. Systemy binarne są totalnie niepewne. Firmy typu zarabiające na bitcoinach, to już wiemy, że te firmy, no na razie te, które są dostępne na polskim rynku, nie chcę mówić o wszystkich, ale te, co są dostępne na polskim rynku, albo się z rynku wycofują, albo po prostu są zamykane w innych rynkach przez nielegalność ich systemów. Więc nie ma na razie co wam polecić, po prostu nie ma co wam polecić. Chciałbym w przyszłości zbudować taką drugą nogę do promowania Trafika, żeby skądś tych poleconych brać. To może być właśnie świetny temat, który właśnie chciałbym wam polecić. Nie mam go jeszcze, może będzie. Druga kwestia, przygotowuję, tak jak powiedziałem, dla was specjalną stronę, którą chcę, żebyście mieli tam swoje informacje. Trzecia kwestia, obserwujcie grupy TM Jakub Żak, ponieważ jest tam wiele informacji. Przekażcie treść tego wideo, które wam tutaj przekazałem, swoim poleconym. Starajcie się otwierać, starajcie się budować swój wizerunek w sieci. Wiecie, nagranie takiego filmu to nie jest problem. Puścić do swoich znajomych, do swoich ludzi. Wow, jaki samolot zapierdziela wielki, jak nisko. Jak skręca mocno. Dobra, nieważne. Starajcie się budować ten swój autorytet, starajcie się budować swoją markę, bo kiedyś trzeba to zacząć robić. Nagrajcie krótki film na YouTubie. Wiecie co, okazuje się, że ja mam przynajmniej z 20-30 poleconych z filmu z YouTube'a. Ja nie wiem w ogóle, jak to możliwe, wiecie, to on tam kliknął, on coś tam przekliknął, on pisał Traffic Monsoon, coś mu wyskoczyło, wyskoczyłem mu ja coś tam mówiłem i po czym bach, wie pan co napisałem do pana, chciałbym się pisać. Jeden film nagrałem, on cały czas po prostu gdzieś tam grasuje w sieci, bym powiedział, i on cały czas przynosi mi jakieś korzyści, raz nagrany film. Cały czas daje mi nowych poleconych. Ja wiem, że większość z was powie, Kuba, ja się nie znam na Facebooku, ja się nie znam na YouTubie, ja nie znam nagrywania filmów, ja się boję pokazać twarzy. Powiedzieć szczerze, no i idź dalej, kurwa. Może być tak jak ten właśnie pierwszy sprzedawca, albo tak jak ten drugi, tak? Możesz zobaczyć szansę, albo możesz zobaczyć, że to się nie da, tak? Możesz zobaczyć albo bosych ludzi, albo osoby, które są bose, bo muszą kupić buty. Więc Cóż mogę wam powiedzieć? Ja działam dalej. Ja pracuję tak, jak pracowałem. Trzeba znaleźć nowych poleconych, trzeba działać po prostu. Ja robię tak, jak działałem. Nic się u mnie nie zmieniło. Życzę Wam najbliższych czasów, by były dla Was jak najlepsze. Udanego weekendu, udanego tygodnia. I cóż mogę Wam powiedzieć? Jesteśmy w dobrym miejscu. Powtarzam to wielokrotnie, że ten bank musi wreszcie się pojawić. Nie wiedziałem, że będzie pojawić się aż tak fanfarowo, że tak powiem, że tak niezapowiedzianie i spontanicznie. Mówiłem Wam, że musi się pojawić, no i tak się zrobiło. Szkoda, że się pojawił, że się musi pojawić w tak trudnych, że powiem, momentach. No ale kiedyś to musiało powstać, tak? To jak ze wszystkim. Albo jak masz remontować dom, no to kiedyś musisz zacząć nabrudzić w tym domu, tak? To jest normalne. Nie da się zrobić remontu domu, odmalować ściany bez pobrudzenia albo bez jakichś wyburzeń ścian i tym podobne, tak? Zmiany przynoszą coś, czego nie lubimy. Zmiany są rzeczami, które nie lubimy w ogóle w życiu. Nie lubimy się zmieniać, nie lubimy nic zmieniać w naszym życiu, bo fajnie jest, jak jest stabilnie, tak ciepło, tak wiecie, rodzinnie, nie musi nic zmieniać. No niestety, zmiany nie są takie, zmiany są porywiste, zmiany są szybkie, niezapowiedziane, a często wchodzą po prostu z buta w drzwi i mówią teraz kurwa czas na nas. Także niestety taki mamy czas. Życzę wam, byście zrozumieli wszystko, byście działali tak jak chcecie. Jeśli nie chcecie, to oczywiście to też żaden problem. Mam nadzieję, że daję wam w tym wideo wartość. Jeśli tak, poproszę was o komentarze. Jeśli nie, no to nie fajnie, no to po co tutaj siedzicie, jak nie chcecie, nie jesteście tutaj dla słuchania tych filmów. To jest troszeczkę tak, jak ja mówię na Facebooku, możesz mieć 5000 znajomych, a gówno ci z tego, jak masz 5 lajków, to tylko 5 ludzi. To jest tak jakbyś miał, wiecie, to traktują cię jak brzydko mówiąc, potocznie mówiąc, dziwkę, tak? Zapłacę ci 50 zł, masz i dawaj wszystko, tak? No taki nie jestem, niestety musicie się do tego przyzwyczaić. Jest tu wiele nowych osób, wiele nowych twarzy, które mogą tego nie wiedzieć. Szanuję to. Chcę, żebyście mnie poznali, oglądajcie wszystkie filmy, dojdziecie do tego filmu. Na pewno zrozumiecie, że jaki jestem, będziecie mieć jakiś pewny pogląd o mnie. Mam nadzieję, że taki, jaki jest prawdziwy. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego. Pa, pa. Cześć.